Cześć macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dziś wam pokażę za Michniewicza, kandydaci na selekcjonera reprezentacji Polski. Zostawcie łapki w górę, subujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków na moim kanale. Zaczynamy. Hervé Renard, wiek pięćdziesiąt cztery, narodowość Francja. On prowadzi obecnie reprezentację Arabii Saudyjskiej i ona wygrała z Argentyną dwa do jednego. To jest dla Arabii bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo duży sukces, że ich pokonali. Mi się wydaje, że to jest jeden z lepszych kandydatów na trenera Polski. Andrea Pirlo, wiek czterdzieści trzy, narodowość Włochy. Nenad Bjelica, wiek pięćdziesiąt jeden, narodowość Chorwacja. Mi się wydaje, że to jest jeden z lepszych kandydatów na naszego trenera. Andrzej Szewczenko, wiek czterdzieści sześć, narodowość Ukraina. On od dwa tysiące szesnastego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego prowadził reprezentację Ukrainy i rok wcześniej, kiedy odchodził Paulo Sousa, był też kandydatem na naszego selekcjonera, ale jednak Cezary Kulesza nie zatrudnił go, a zatrudnił Czesława Michniewicza. Roberto Martinez, wiek czterdzieści dziewięć, narodowość Hiszpania. Maciej Skorża, wiek pięćdziesiąt, narodowość Polska. Marek Papszun, wiek czterdzieści osiem, narodowość Polska. Klub, który on trenuje, osiąga dobre wyniki, dobrze mu tam idzie. Mi się wydaje, że jest jeden z lepszych kandydatów na naszego trenera. No to to było na tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Miłego dnia, pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć!